Cześć, to kolejny odcinek podcastu Anna Matka Boska i kilka kolejnych epizodów chciałabym poświęcić czakrom, a tak naprawdę chciałabym Wam pokazać moją perspektywę na czakry. Być może będzie to inna perspektywa niż ta, z którą do tej pory się spotkaliście, której używaliście i być może jak o tych czakrach myśleliście. A że jestem praktykiem, to interesuje mnie przede wszystkim ten praktyczny wymiar czakr, czyli do czego Ty, droga słuchaczko, drogi słuchaczu, możesz tych czakr, wiedzy o czakrach użyć, jak możesz dzięki nim polepszyć jakość swojego życia. Zatem zacznijmy w ogóle od podstawowej wiedzy na temat czakr. To jest koncepcja, która wywodzi się z hinduizmu i buddyzmu, choć interpretacja w obu tych religiach czy systemach wierzeń jest inna, również inna jest liczba czakr. Natomiast w Europie Zachodniej, w ogóle w Europie może dominuje taka koncepcja, która koncentruje się na 7 podstawowych czakrach, gdzie czakra oznacza wir dysk. Więc wyobraź sobie, że od podstawy Twojego kręgosłupa aż do czubka głowy przechodzi taka energetyczna kolumna, albo właśnie, że tam znajduje się ta energetyczna kolumna, w której można wyraźnie wyodrębnić takich 7 punktów, właśnie takich 7 wirów, które z jednej strony są odrębne, z drugiej strony, żeby ta kolumna się w ogóle trzymała, ponieważ ta kolumna złożona jest z tych wirów energetycznych, muszą ze sobą jakby współpracować, czyli nie jest tak, że one są, no, czyli można powiedzieć, że jest to taki system naczyń połączonych, tak? Nie można tej dziury w tej kolumnie zrobić, ponieważ, czyli nie może być czegoś, jakiejś czakry być nie może zabraknąć, ponieważ ta kolumna zwana szuszumną po prostu by się nie utrzymała. Te dyski, te wiry odpowiadają w ciele fizycznym zwojom kręgosłupa, gdzie występuje wysoki poziom aktywności nerwowej oraz gruczoły dokrewne, co ma niebagatelne znaczenie przy rozpatrywaniu czakry pod kątem, jak mogą nam pomóc w utrzymaniu czy w polepszeniu zdrowia fizycznego, ponieważ jak zobaczycie później też w kolejnych odcinkach, konkretne czakry czy problemy związane z niezharmonizowaniem, niezbalansowaniem, zamknięciem czy zbytnim otwarciem konkretnych czakr mogą być połączone właśnie z problemami dotyczącymi różnych części ciała człowieka, czyli różnych naszych części ciała. Czyli zgodnie z tą koncepcją czakry połączone są ze sobą oraz regulują jakby pracę naszego organizmu we wszystkich zakresach i poczynając od kondycji psychicznej, poprzez pracę narządów wewnętrznych, aż po odporność. Czyli możemy to sobie podsumować w taki sposób, że zbalansowane i uregulowane czakry to życie w pełni potencjału, obfitości i radości, czyli to, do czego my wszyscy aspirujemy.
Żeby to jeszcze sparafrazować, możesz sobie wyobrazić, że kiedy masz te zbalansowane czakry, to wiesz, po co tu istniejesz, jaka jest twoja misja życiowa, jesteś w stanie realizować tę misję życiową, jakby niczego ci nie braknie i jakby nic cię w tym nie stopuje. A kiedy coś cię stopuje, to właśnie szukasz odpowiedzi w tych konkretnych aspektach, które każda z czakr reprezentuje. I teraz jak mówiłam, że mamy 7 czakr, jakby to jest tam, myślę, najpopularniejsze podejście czy najpopularniejsza koncepcja, to są to takie czakry jak, zaczynając od podstawy kręgosłupa, czyli generalnie kroczu, tak? Znajduje się czakra podstawy, mówi się też na nią czakra korzenia. Potem tuż poniżej pępka mamy czakrę sakralną. Między pępkiem a mostkiem znajduje się czakra splotu słonecznego. Potem w centrum klatki piersiowej mamy czakrę serca, w gardle mamy czakrę gardła, między brwiami czakrę trzeciego oka i potem na szczycie głowy czakrę korony. Tak jak już wcześniej wspominałam, czakry to system naczyń połączonych, czyli zaburzenia jednej wpływa na pozostałe. A jak łatwo się domyślić, kluczową czakrą to jest ta pierwotna czakra podstawy znajdująca się w kroczu, bo jeżeli ona nie funkcjonuje dobrze, no to tutaj energia po prostu jest zablokowana i nie płynie dalej, tak? Energia jest zablokowana u źródła. Czakry wywodzą się z systemu wierzeń czy religii, a że nie każdemu z tym po drodze, to ja chciałabym rzucić troszeczkę inną perspektywę na czakry, tak już wychodząc właśnie spoza religii. Także zachęcam Cię do tego, żebyś pomyślała czy pomyślał o czakrze, że właśnie za każdą z tych czakr kryje się taka fundamentalna, krytyczna, podstawowa potrzeba człowieka, potrzeba każdego z nas. Spojrzenie właśnie na życie z tej perspektywy może pozwolić Ci na autodiagnozę lub oczywiście możesz wspomóc się specjalistą od tego. W każdym razie pomoże Ci na nazwanie tego po prostu, co Ci w życiu nie gra. A zobaczcie, że u ludzi, u nas działa to w taki sposób, że jak my już jesteśmy w stanie to coś zidentyfikować, nazwać, zaklasyfikować, gdzieś tam umiejscowić w naszej jakiejś wizji świata czy wszechświata, to znacznie łatwiej przychodzi nam znalezienie remedium albo znalezienie drogi do znalezienia remedium. Jeżeli nie wiemy, co nam nie gra, coś jest nie tak, ale my nie wiemy co, nie jesteśmy w stanie gdzieś tego umiejscowić, to możemy czuć się rozbici, totalnie zniechęceni i to po prostu im dłużej trwa taki stan, tym gorzej dla nas, bo tak jak pamiętacie z odcinków o uczuciach i emocjach, dane odczucie, dana emocja, one infekują, czy pozytywnie, czy negatywnie, czyli czy z korzyścią, czy wręcz ze szkodliwością dla nas, wszystkie komórki naszego ciała, więc nie można być w tym samym czasie zagniewanym i radosnym. Albo jesteśmy zagniewani, albo jesteśmy radośni, albo jesteśmy jeszcze jacyś tam inni. Także każde odczucie, każda emocja programuje biochemię całego naszego ciała. W związku z tym jest dla nas bardzo niekorzystne pozostawać w jakimś takim stanie zawieszenia. No już nie mówię w ogóle o takich stanach, gdzie czy to stany przeddepresyjne, czy depresyjne, ale nawet w ogóle w takim stanie, gdzie jest nam po prostu niedobrze. Jest to dla nas niedobrze, żeby w tym dłużej zostać, dlatego takim naszym, Twoim, moim, myślę, że podstawowym zadaniem, kiedy z nami jest coś nie tak, to starać się zdiagnozować, jakby ze spokojem też, tak, ale gdzie, o co tak naprawdę chodzi, jaka potrzeba się za tym kryje. Pamiętajcie, że, bo też może jak pamiętacie, jak wiecie, pracuję również w biznesie i tam, to znaczy z firmami, tak, więc takie podstawowe rzeczy, jak mówimy o zarządzaniu konfliktem, zarządzaniu zmianą, jak mówimy o efektywnej, skutecznej komunikacji, czyli o takich podstawowych działaniach, które powodują, że współpraca między ludźmi i szczęście i radość, tak, mogą zagościć w relacjach, to jest właśnie rozmowa o potrzebach. A żeby rozmawiać o potrzebach, to staramy się zrozumieć swoje potrzeby. Każda ze stron, tak, musi zrozumieć swoje potrzeby, żeby potem te potrzeby być w stanie wyrazić. I to już przeprowadza nam nasze badanie, nasze dalsze działania zupełnie na inny poziom, ponieważ kiedy już odkryjemy potrzeby, to pamiętaj, że potrzeby można zaspokoić w różnoraki sposób. Ok? Dobra, więc jak spójrzmy teraz właśnie na czakry, to co sobą reprezentują pod kątem potrzeb. To jest moja autorska interpretacja, ale myślę, że ci, którzy się czakrami zajmują, być może jak to usłyszą, jeżeli nie robiliście tego, nie myśleliście o tym z takiej perspektywy, to myślę, że też się tutaj Wam to ładnie zgra. No dobra, czakra podstawy, moi drodzy, to jest, reprezentuje, może tak lepiej będzie, reprezentuje potrzebę poczucia bezpieczeństwa połączonego z poczuciem własnej wartości. No poczucie bezpieczeństwa psychologicznego, tak, jest bardzo blisko, gdzieś tam, no, to nie jest oddalone ani oddzielone od takiego poczucia własnej wartości, czyli coś takiego, na co w angielskim funkcjonuje określenie, można by powiedzieć I'm my own man, tak, czyli jestem Dosłowne tłumaczenie, tak? Moim własnym człowiekiem. I nie znajduję tu dobrego polskiego tłumaczenia, więc muszę troszeczkę o tym opowiedzieć. A chodzi tu o taką sytuację, gdzie no tak, my dobrze się czujemy z ludźmi, jesteśmy zwierzętami stadnymi i bez innych generalnie trudno by nam było. Inni są dla nas też motywatorem, tak? Takim pozytywnym driverem do różnorakich działań i również działań rozwojowych. Natomiast też chodzi o to, że ja jako człowiek jestem w pełni. Ja nie potrzebuję, nie jestem wybrakowana, jeżeli nie mam przy sobie partnera, partnerki, dzieci, innych ludzi. Ja doskonale czuję się sama ze sobą i wszystkie moje funkcje życiowe, to co powoduje, że jestem w stanie szczęśliwie funkcjonować od tego planu poziomu psychicznego do fizycznego, ja te wszystkie zasoby mam w sobie. Pewnie, że lubię innych ludzi, chcę mieć partnera, chcę mieć z kimś iść do kina. Może nie wszyscy chcą, tak? Ale powiedzmy, ja chcę. Nie? Ale jeżeli tego nie ma, to takie sedno, podstawa mojej egzystencji nie jest zagrożona. Ja przez to nie jestem gorsza. Nie brakuje mi niczego. Ja nie szukam partnera dlatego, żeby zdobyć poczucie mojej własnej wartości, tylko z zupełnie innych powodów. Ja to poczucie własnej wartości mam i niezależnie od tego, czy ktoś jest przy moim boku, czy nie, czy ja mam dzieci, czy nie, czy te dzieci się świetnie uczą, czy nie świetnie uczą, to jakby to nie ma się nic do poczucia mojej własnej wartości. Dobra, kolejna czakra to czakra sakralna. I czakra sakralna odpowiada za poczucie witalności, czyli w ogóle poczucie radości życia, a w radości życia to jest w ogóle poczucie przyjemności, przyjemności z życia, ze wszystkich aspektów życia, w tym oczywiście, jak możecie i jak wiecie, łączy się tę czakrę sakralną z seksualnością. Ona jest umieszczona w takim miejscu, gdzie też właśnie jakieś problemy z seksualnością, problemy z kreatywnością, z poczuciem radości życia, to właśnie szukamy tego w tej czakrze sakralnej, co tam jest zaburzone, czyli seksualność, tworzenie, kreatywność, te wszystkie elementy, które można by podpisać właśnie do przyjemności, czyli takiego poczucia przyjemności z życia. Potem mamy czakrę splotu słonecznego i to jest taka czakra, która reprezentuje dla mnie poczucie sprawstwa, poczucie pewności siebie, poczucie własnej mocy, że ja mam wolę, że ja mogę, I ja to robię. I rzeczy się dzieją przez moje działanie. Nie jestem ubezwłasnowolniona, nie czuję się ubezwłasnowolniona, nie czuję, że po prostu życie się dzieje, a ja gdzieś tam dryfuję na tym wielkim oceanie życia, ale że ja jestem w stanie wziąć ten ster w ręce. <laughs> Czasami mi wychodzi to łatwiej, czasami trudniej. Wiadomo, no to już nie odcinajmy się od wszystkich naszych doświadczeń, tego wszystkiego, czego doświadczamy jako ludzie codziennie, ale generalnie ja to poczucie mam, nie? I to jest właśnie ta czakra splotu słonecznego, czyli poczucie sprawstwa, pewności siebie, takiej własnej mocy. Potem mamy czakrę serca i czakra serca to jest potrzeba miłości, potrzeba przede wszystkim kochania siebie. Zobaczcie, jak to wszystko ze sobą jest pięknie połączone. Kochanie siebie, poczucie sprawstwa, poczucie własnej wartości, tak? Poczucie przyjemności z życia. Czyli tutaj przy czakrze serca mamy potrzebę kochania siebie, a jak kocham siebie, doceniam siebie, jestem w stanie współczuć sobie, jestem w stanie przebaczyć sobie, to zdecydowanie rosną szanse na to, że jestem w stanie kochać Ciebie, współczuć Tobie, przebaczyć Tobie, czyli tu jest ta czakra, reprezentuje to poczucie kochania siebie, kochania innych, no i bycie kochanym przez siebie i przez innych. Potem mamy czakrę gardła. Prosta sprawa, nie? Ekspresja. Potrzeba zaznaczenia swojego miejsca na świecie, potrzeba bycia usłyszanym, potrzeba spowodowania, by inni usłyszeli moje potrzeby, żebym ja też usłyszała swoje własne potrzeby, nie? To jest to ekspresja. Okay? Potem mamy potrzebę, potem mamy czakrę trzeciego oka, czyli to jest taka potrzeba, jak już mam te zmysły fizyczne, to też tutaj odnoszę się do zmysłów niefizycznych, widzenia więcej niż widzą te moje oczy fizyczne. Stąd to właśnie trzecie oko, które nie jest przecież fizyczne, ale które widzi więcej, które z różnych sytuacji wyciąga znacznie więcej niż by wskazywały na to jakieś takie proste fizyczne fakty, takie proste, no bo nasz mózg upraszcza, dlatego żebyśmy byli w stanie funkcjonować w świecie fizycznym, upraszcza na przykład, co jest przyczyną, a co jest skutkiem, nie? Czyli patrzy, jakby szuka takich logicznych dla naszego umysłu racjonalnego połączeń, a nasza właśnie intuicja, nasze trzecie oko potrafi zobaczyć i połączyć rzeczy, które potencjalnie w tym świecie fizycznym zupełnie nie są ze sobą złączone. Czyli to jest właśnie ta zrównoważenie tej racjonalności i podejścia racjonalnego z tym podejściem no niefizycznym, tak? Czyli widzenie więcej, intuicja.
Na koniec mamy czakrę korony i czakra korony, no najwyżej w cudzysłowie nieba się znajduje. Jest to potrzeba połączenia z boskością, potrzeba zestrojenia się z naszym maksymalnym, najwyższym potencjałem. I tutaj jest to taka potrzeba takiego poczucia, że nie jesteśmy sami na tym wszechświecie, że jesteśmy połączeni z innymi ludźmi właśnie w tym polu informacyjnym. Jesteśmy połączeni świadomościowo tym, co w świecie fizycznym było, co jest i co będzie. Połączenie z czymś większym od nas. Zobaczcie, jak ogromnie też zabiera to ciężar takiego poczucia osamotnienia, poczucia samotności, że jestem tylko tu i teraz, umrę i na co to wszystko, nie? Więc można by tu zacytować klasyka, nie wszystek umrę, i tutaj ta czakra korony to jest właśnie ta potrzeba tego połączenia z boskością. Dobrze, czyli masz te 7 potrzeb i wyobraź sobie teraz, że te potrzeby wkładasz w checklistę i generalnie idziesz po kolei, jak to z checklistą, weryfikując stan każdej z tych potrzeb. Okay? Sprawdzasz, czy te potrzeby są zaspokojone, więc musisz zweryfikować, co się dzieje w Twoim życiu w każdym z tych obszarów, które reprezentowane są przez poszczególne czakry, czyli przez poszczególne potrzeby. Sprawdzasz, co się dzieje na zewnątrz Ciebie, ale również wewnątrz Ciebie, bo to, co się dzieje wewnątrz Ciebie, manifestuje się potem w rzeczywistości zewnętrznej. Więc tak a propos przyczyny i skutku, to niekoniecznie właśnie musi być tak, jak podpowiada nam nasz mózg, nie? Szukamy najpierw wewnątrz siebie naszych strachów, naszych wątpliwości, naszych takiego braku poczucia, że jesteśmy w dobrym miejscu, że się tak wyrażę, tak? Chodzi tutaj tak o taki nasz dobrostan. Więc szukamy właśnie tych elementów, które te z naszych potrzeb, o właśnie, może tak lepiej, szukamy tego, które z naszych potrzeb są niezaspokojone. I właśnie w ten sposób tak identyfikujemy obszar, którym przede wszystkim warto się zająć. Pamiętaj, że jeżeli wyjdzie Ci kilka takich obszarów, a no w trakcie życia i tego, jak szybko ten świat zasuwa, nie? A my trochę razem z nim, to bardzo możliwe, że wyjdzie Ci więcej takich obszarów do zaopiekowania. Takim pierwszym, który bym, no tak jakbym, jeżeli miałabym dać jakąś uniwersalną radę, najpierw zajmij się tą czakrą podstawy, bo w tej czakrze podstawy, tak jak mówiliśmy, jeżeli tam energia się zatrzyma, no to ona jakby w całości i, że tak powiem, w dobrym stanie dalej nie popłynie. I jak się zajmować czakrami? Jak się zajmować tymi potrzebami? Jak je identyfikować, nie? To tak jak mówiłam, ta autodiagnoza jest jak najbardziej możliwa. Proponuję ją robić, żebyś ją zrobiła, czy zrobił właśnie w stanie takim medytacji, przynajmniej w tych falach alfa, żeby no żeby dać sobie dostęp do tych zasobów, które, no, że tak powiem, uwolnić to trzecie oko też, nie? Czyli dać sobie dostęp do tych zasobów, które niekoniecznie tak pod ręką być muszą. Natomiast jeżeli już teraz uchylę rąbka tajemnicy, że tak naprawdę najszybszy i najdokładniejszy obraz, czyli portret tych czakr, można uzyskać poprzez analizę energetyczną, kiedy właśnie korzystając z połączenia z Twoim najwyższym możliwym potencjałem, odczytujesz stan tych czakr i identyfikujesz problemy, śledzisz, weryfikujesz przepływy pomiędzy czakrami oraz też połączenie czakry podstawy z czakrą gwiazdy Ziemi, która odpowiada za nasze połączenie z Matką Ziemią. Jeżeli nie jesteś wyćwiczony albo masz wątpliwości, czy sobie poradzisz, ja zawsze zachęcam do tego, żeby spróbować, natomiast oczywiście skontaktuj się ze mną, bardzo chętnie Ci pomogę. Taka analiza właśnie stanowi doskonały punkt wyjścia do pracy na poziomie umysłu podświadomego, świadomego, no i nadświadomego. No ten umysł nadświadomy to jest oczywiście, to jest wszystko to, jakby cokolwiek tak naprawdę, co robimy w połączeniu z naszym najwyższym możliwym potencjałem, wysokimi energiami, Bogiem, wszechświatem. Każdy ma na to coś, na tę boskość inną nazwę. Natomiast podczas, tak jak mówiłam, że to jest świetny punkt wyjścia do konkretnych działań, czyli jak już namierzamy, że mamy jakieś zachwianie, niezbalansowanie jakiejś czakry, to stanowi to świetny punkt wyjścia na przykład do regresji, żeby zobaczyć, co tak naprawdę za tym się kryje, jakie to wydarzenia się za tym kryją, które spowodowały właśnie te problemy. I potem też w ramach szukania remedium, no, regresja, bo oczywiście w trakcie regresji przekształcamy te sceny na takie, transformujemy na pozytywne, na korzystne dla Ciebie doznania. Natomiast w ramach też wzmacniania siebie na poziomie przeprogramowania Twojego umysłu, te wtedy właśnie fajnie potem wykorzystać afirmacje czy różne ćwiczenia mentalne, które też na tym poziomie umysłu świadomego właśnie nas ustawiają w odpowiednim miejscu i dają nam po prostu korzyści, ustawiają nas na tej drodze do zbudowania szczęśliwego życia. Dobrze. Dzisiaj Wam bardzo i Tobie bardzo, bardzo dziękuję. W dalszej części, w kolejnych odcinkach opowiem po kolei o każdej z tych potrzeb, która jest reprezentowana przez poszczególne czakry. Powiem też, jak konkretnie badać te czakry, te potrzeby, no i jak się nimi właśnie zająć już tak szczegółowo dotyczące każdej czakry na poziomie właśnie świadomym, podświadomym i nadświadomym. Dzięki za dziś. Mówiła do Was Ania Może-Brzosko, czyli Anna Matka Boska.